What the hell did I do? Did I do? Thought I'd be better without you. I can't stop thinking about you. Now I'm with someone new.
La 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 la. Kto tam?
Policja!
No i?
No i proszę otworzyć!
Niemcom nie otworzyłam? Jehowym nie otworzyłam? To i smerfom nie otworzę.
Pani Krystyno, niech pani wpuści, no.
Błagaj mnie.
No błagam, no.
A zrób ten głos taki.
Pani Krystyno!
Rób!
Błagam!
O, i bez balkonika doszłam. <laughs>
No to co, wpuści pani?
No wlaz, no przecież otwarte jest.
Dobry wieczór.
O, ho, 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 ho. A co się tak wystroił jak na wystawę psów?
Sprawę oficjalną mam. Jest szef?
A zależy dla kogo.
No a dla mnie?
A dla mnie, a dla mnie. A dla mnie ostatnio wystawili mandacik za jazdę rowerkiem po winku. To szefa nie ma.
No dobra, pani Krystyno, tego mandatu też już nie ma, no.
O, jaka ta policja skorumpowana, ludzie. Już nawet pieniędzy nie chcą.
Tylko niech pani więcej rowerem po pijaku powinien jeździ.
Po jakim pijaku, jak ja ledwo usta umoczyłam?
Alkomat wykazał 2,5 promila.
To ja prawie trzeźwa byłam. Noż mogłam dosiorbać, no.
No to jest szef?
Szefie!
No.
Krystyno, uderzasz do głowy.
Jak wino? Aniele, dla ciebie bym zrobił.
Tak wiele. Modlitwa to dobry pomysł na wieczór.
Kadzidła zapachu nosi się w powietrzu.
Staszku, co cię sprowadza?
Ze sprawą oficjalną przyszedłem.
Przyszłem się mówi.
To dlaczego Krystyna nie woła?
No bo jak to mówią, psy szczekają, a karawan idzie dalej.
Dobrze, Staszku, do rzeczy.
No to tak jak mówiłem, sprawa oficjalna, w sumie dwie tak,
Dwie.
dwie tak,
Śmiało.
znaczy, bo chodzi o to, że jakby, ale jakby to, <laughs> nie,
Tak?
bo jakby ja chciałem,
Szatan cię opętał?
Nie, tylko chodzi o, żeby po prostu bo ja próbuję cały czas, no nie, bo ja się jedzie jakby...
O jeny, jemu chodzi, żeby mnie ksiądz przegonił. Ale ksiądz durny. Ale święty, święty.
Może Krystyna herbatki by naparzyła?
O, a to może winka? A i tak się skończyło.
Krystyno! Jak się skończyło? Kupiłem ostatnio 30 litrów.
No to na 2 dni starczyło. Oj, przepraszam.
Krystyno! Dobrze, Staszku, opowiadaj.
No to dobrze, to tak jak już księdzu wcześniej powiedziałem, dwie sprawy.
Dwie sprawy.
Pierwsza jest taka, że wszystkie okoliczne wsie z naszej wsi się śmieją.
No jak się śmieją, dałem wyraźny szlaban Krystynie na jeżdżenie rowerem. No, to... A gdzie się Krystyna wybiera?
Oż, już nigdzie.
Ale nie z tego się śmieją, śmieją się z nas, że my we wsi Biedronki jako jedyni mamy, no.
Oj, naprawdę komendant to się chyba czegoś jochlał. Przecież Biedronek u nas od zesrania jest. Za przeproszeniem świętego księdza. No ale tego tałatajstwa tyle tego lata, ja tego z domu wygonić nie mogę. Przecież to jest gorsze niż mrówki w cukrze. Aj, przepraszam, ale to owady to mnie tak do furii doprowadzają, a od tego czasu co księdza czmiel w dupę ukąsił.
Krystyno!
Żebyś ty, komendant, widział księdza. Człowiek z trzema pośladami. W życiu nie widziałam, żeby se facet gacie przez głowę zakładał. No w życiu żeśmy się tak z lekarką nie uśmiały. No i co ksiądz tak patrzy, no? Jak to mówią, świętej dupy nigdy za wiele.
Krystyno!
Aj, przepraszam.
Ale mnie Krystyna źle zrozumiała, mi chodzi o sklep Biedronka, nie jakieś tam księdza przygody z owadami.
No, źle komendanta zrozumiała to ta Bułgarka, co ją komendant kontrolował.
Ja tylko poprosiłem o dowód.
Od kiedy to się legitymuje bez spodni?
Krystyno!
Oj, przepraszam.
A ty, Staszku, teraz się tłumacz.
Znaczy, bo to nie jest tak, jak pani Krystyna mówi. Ja naprawdę poprosiłem tę panią o pomoc, a ona się rozebrała. <laughs> To też się rozebrałem, żeby jej nie było przykro. <laughs> No, tak zostaliśmy we dwoje, tak.
Ojejku, jejku, a czy spełnicie wolę starszej, schorowanej kobiety?
A w czym możemy pomóc?
A można ciutkę głośniej?
No to dlaczego?
No bo niech będzie pochwalony.
Krystyno, jak na spowiedzi? Krystyno!
Ostatni raz do spowiedzi.
Krystyno!
No, ciutkę głośniej, no bo mi pluskwa komendanta nie zbiera.
Ale przecież to jest rozmowa prywatna.
Oj, dobra, dobra. Ty synie.
Ale to chyba synu się mówi.
Nie to miałam na myśli.
Krystyno!
Już naprawdę, no, strzelać nie wolno, nagrywać nie wolno, podsłuchiwać nie wolno, strzelać do wójta nie wolno. Oj, <laughs> ale je...
Co Krystyna powiedziała?
No bo to jest właśnie ta... To jest ta druga... To jest ta druga...
A w pysk nie chcesz?
Krystyno!
Oj, przepraszam. No ale on mnie cały czas w słowo wchodzi.
Ja?
To co z tym wójtem?
No próbuję, No próbuję,
A ciulu ty! A ciulu, a ciulu! O matko, jakie się uczulenie. A ciulu ty!
Krystyno, prosiłem.
Oj, no na chorobę nic nie poradzę, no.
Krystyna wójta z dubeltówki w dupę postrzeliła!
O, ty ubeku pierdol! O ty dziad.
Krystyno, dlaczego Krystyna to uczyniła? Dałem Krystynie szlaban na dubeltówkę.
No bo wójt parkował na miejscu dla niepełnosprawnych.
Przecież on nie ma jednej nogi.
To dlatego tak wolno uciekał?
Krystyno!
Oj, przepraszam.
Toż to grzech.
No ale ja się wyspowiadałam.
Gdzie?
Na komisariacie.
To się nie kwalifikuje do spowiedzi.
Jak się nie kwalifikuje do spowiedzi? Przecież wszystko było. Kratki były, kolejka była, siłą doprowadzili. Jak do spowiedzi?
Krystyno, z taką opinią nie dostaniemy kredytu na remont dachu kościoła.
O, już naprawdę już tym kredytem się ksiądz nie przejmuje. Dyrektor banku już nam go prawie przyznał.
Jak prawie przyznał, jak się od miesiąca do niego dodzwonić nie mogę.
No i się ksiądz nie dodzwoni.
A to dlaczego?
No bo u nas w piwnicy nie ma zasięgu.
Ja...
Aj, przepraszam.
Krystyno!
Aj, przepraszam!
Pani Krystyno, mi to przetrzymywanie to już przestępstwem pachnie.
Przestępstwem to mi twoje skarpety pachną, ty!
Ma Krystyna jeszcze coś do dodania?
By cię szlag jasny trafił, by cię krew nagła zalała.
Co tam Krystyna gada?
Wróżba Andrzejkowe ćwiczę!
Aha. Jeszcze coś do powiedzenia jest?
By ci pała zwiędła.
Ja... Co?
By ci suka spierd...
Ja... Co?
Ja się nie dam tak obrażać!
<laughs> Bułgarce to powiedz!
No, nie, nie, nie będzie mnie Krystyna.
I znowu Krystyna nadszarpnęła stosunki z władzą.
O, żeby ksiądz widział, jak on szarpał stosunki z tą Bułgarką. Tak krzaki chodziły! Jedna noga, druga, trzecia, czwarta, piąta. A kto tam jeszcze był? O, wójt?
Co Krystyna robiła w krzakach?
Sprzedawałam jagody. A wie ksiądz, jak szły? Wie ksiądz, jak szły? Całymi krzakami szły.
To Krystyna sprzedawała jagody z krzakami?
A bo mi się rywać nie chciało.
Krystyno!
Aj, przepraszam.
Z Krystyną to są same zmartwienia.
A co, już do księdza doszło?
Co doszło?
Ja ostatnio odprawiałam mszę.
Krystyno!
I'm sitting here crying in my prom dress. I'd be the prom queen if crying was a contest.